Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj premier, degustacja przedpremierowa dwóch piw single hopów z doktora Brew, ale po kolei, bo to nie tak miało być. To nie tak miało wyglądać. Miało być zupełnie inaczej. Wymyśliłem sobie, że zrobię degustacje plenerowe, że zrobię jedną degustację plenerową, potem drugą degustację plenerową, potem porównam te piwa w, w tym, w, w teście ślepym. No i tak, zaczęło się od tego, że w ogóle y, Łukasz mi powiedział, że będzie akurat prosto z rozlewu wiózł te piwa, więc, y, znaczy jedno już było rozlane, drugie było rozlewane dzisiaj, że przywiezie mi około dwunastej. Okazało się, przyjechał około szesnastej. E, słońce już się chyliło ku lasowi i y, mówię, kurde, no nie nagram, nie będę miał światła dobrego. No ale nic, mówię, dobra, pojadę na najwyższe wzniesienie w Obornikach Śląskich. Czy pójdę na najwyższe wzniesienie w Obornikach Śląskich, ten, ale kurde, mało czasu. Dobra, pojadę. Wsiadam w samochód, umówiłem się z żoną, żona potem podejdzie, zabierze samochód, a ja ten, także cudowna kobieta i w ogóle. Jadę. Dojeżdżam, mam gasić silnik, telefon. Kochanie, ale zapomniałeś kamery. Dzień świra. Dobra, wracam. Wracam. Mówię, nie wiem, nie wiem, czy jest sens, nie wiem, czy jest sens jechać w ogóle, nagram może tutaj, ale nie, dobra, jadę. Wsadziłem tę kamerę, jadę. Dojeżdżam, zamknąłem drzwi, biorę to wszystko, idę na górę. Gdy poczułem powiew wiatru i sobie przypomniałem, że zdemontowałem zdechłego kota z, z mikrofonu. No to dobra, wracam. Stwierdziłem, już nigdzie nie jadę. Dobra, biorę, idę koło domu, kręcę. Dobra. Kręcę, zaczynam kręcić. Powiem wam, nienawidzę czasu zimowego. Nienawidzę. Nie chodzi o zimę jako taką, chociaż też nie lubię odśnieżania śniegu i tak dalej, ale nie lubię czasu zimowego. Ja wiem, że generalnie ten czas zimowy to jest ten prawdziwy, że wtedy o dwunastej gnomon pokazuje i co tam najkrótszy cień i tak dalej. W dupie to mam. Ja bym chciał, żeby cały czas był letni. Podobno w Rosji zmienili, przestali przestawiać zegarki. <laughs> Przestali przestawiać. I teraz mają cały czas letni. Ja bym by, też był za tym, żeby w Unii Europejskiej zrobili, że cały czas jest czas letni. Po cholerę mi w lecie o czwartej nad ranem, na co ja krowy pójdę wypasać o czwartej nad ranem. E, więc e, Zacząłem nagrywać, to jeszcze coś było widać. Skończyłem, już prawie nic nie było widać. Dobra. <laughs> Nagrałem tylko jedno piwo. Drugie jeszcze mam nagrać. Dobra, mówię. Zawsze chciałem nagrać w świetle tym takich żółtych e, e, latarni, e, które są w Obornikach Śląskich. Mówię, dobra, idę. Nagram lat- pod latarnią, będzie fajnie. Ustawiam kamerę, wszystko, ten. Nic nie widać. Nic, totalnie zero. Dobra. E, dzień świra. Lecę po e, lampę. Lecę po lampę, przynoszę lampę, zakładam lampę, odpalam. Dobra, nagrałem tego, ok. Przechodzę do domu. W domu nagrałem sobie e, test ślepy. Biorę się za montowanie, wrzucam to do tego. Co się okazuje? Okazuje się, że film z lampą w momencie, kiedy go włączałem nagrywanie, to wyłączałem, a w momencie, kiedy wyłączałem, to włączałem. W międzyczasie jeszcze postanowiłem nagrać fajnego wajna. Wajn miał być taki, że są sobie dwa kieliszki, a ja z dwóch nalewam ten. No to zaangażowałem żonę, będziesz tutaj kręcić, będziesz tutaj ten, tu muzyczka, super. Mówię, tak kręć i ten. Nie tak. Bo musi być telefon pionowo. Inaczej niż normalnie, bo Vine wyszedł bokiem. Dobra, mówię, nagrywam, nagrywam jeszcze raz. Wziąłem, przelałem to do tych butelek yy, lejkiem. Nagrywam jeszcze raz, nie wyszło. Dobra, przelałem z powrotem do tych butelek. To się wszystko pieni, pieni, pieni w tych butelkach. Trzeba czekać. Mówię, będzie źle, ale dobra, nagrywamy. Nagrywamy, niby wszystko dobrze, a nie ma piany. Szlak by to trafił. Dobra, mówię, publikuję takiego gównianego wajna, żeby pokazać, jak ja się tutaj męczę, żeby to zrobić. No i koniec końców mówię, i teraz co robić? Co robić? Czy iść na dwór i dogrywać ten fragment po ciemku? W sumie i tak było ciemno, to mówię, dogram. Dwa baterie padły w lampie. Mówię, dobra, luz. Trudno. Spuśćmy na to wszystko zasłonę milczenia, nagrywamy od nowa. Tak więc nagrywam od nowa. Co prawda nie cierpię nagrywać drugi raz. Dlaczego? Dlatego, że już wiem, jak te piwa smakują. Co prawda może mnie zaskoczą, ale ja lubię, kiedy jestem na świeżo, te wrażenia są. Wtedy, wtedy to jest takie od serca, wtedy to jest takie no, szczere, błyskotliwe i tak. No ja już wiem, co tutaj wyczuję. Chociaż może się mylę. No więc tak, ale żeby wam przybliżyć. Więc na, premie- na degustacjach em, pojedynczych lepiej wypadł Mozaik. Dlatego, że był bardziej wyrazisty, bardziej taki mm, charakter, charakter chmielu Mozaik oddawał. Natomiast w teście ślepym, jakkolwiek rozpoznałem, to lepiej mi smakował już Centennial. No ale to jeszcze wam pokażę etykiety. Moim zdaniem, no, ból jest taki, że są bardzo podobne. Nie dość, że wychodzą piwa w tym samym czasie, idea jest podobna, to jeszcze etykiety są podobne.
Nie wiem, ilu facetów jest w stanie rozróżnić te fiolety. No, wydaje mi się, ja jestem taki bardziej kobiecy, więc yy, w swojej męskości, więc yy, powiem, że to jest chyba lila. Fiolet taki lila, a ten jest taki bardziej cmentarny. Yy, taki ten, yy, z Wielkiego Postu. Yy, <laughs> yy, no więc, ale jest jedna pozytywna rzecz tego. Otóż w tych wszystkich trzech wideo, wideo, wideach, wideo, nie, yy, nie przeczytałem morskich opowieści. A chłopaki, by, byłoby im przykro. <laughs> Byłoby im przykro, bo się postarali. Przeczytajmy może najpierw Centennial. Moja szyjka idealnie pasuje do twoich ust. Moje wnętrze idealnie pasuje do twoich zmysłów. Uwodzę cię i nie wstydzę się tego, bo robię to w stylu Centennial. Chcę, abyś powiedział to na głos. Chcę, abyś powiedział, że jestem tą jedyną butelką, z którą spędzisz ten wieczór. Jedyną? Czekają nas przepyszne chwile. Otwórz mnie i zasmakuj. Jedyną? Jedyną butelką? Cały wieczór? Proszę cię. E, no i Mozaik. Dzisiaj nauczę cię od nowa, jak się całować. W tym, co robisz, musi być więcej ciebie, więcej czułości. Musisz zwilżać usta przed pierwszym dotknięciem i robić to tak, jakby przepełniało cię pragnienie picia z moich ust i wymieniania się ze mną oddechami. Jeśli kręci ci się w głowie, <laughs> to znak, że robisz wszystko dobrze. Jeśli zamkniesz oczy, to ta chwila będzie tylko dla nas. Powąchaj mnie, to perfumy od Mozaik. No, niemalże, niemalże jak Nelson, <laughs> Rudy Nelson, ale to jednak jeszcze brakuje trochę do tego poziomu. Jednak ta butelka, co by nie było, co by nie za skojarzenia, gra w butelkę, samonna i tak dalej. Co by nie mówić, to jednak do Rudiego Nelsona, który, z którym spędzisz <laughs> wieczór, to, to, to jest jeszcze spoko. To jest jeszcze spoko. Spróbujmy więc Centenniala. Przyjemny, cytrusowy, owocowy. Generalnie te, te piwa, i jedno i drugie, wywodzą się z Kinky Ale, czyli z tego e, piwa Single Hop Equinox. E, dlatego, że taka jest barwa, taka no e, bursztynowa. Bursztynowa u mnie trochę bardziej taka pomarańczowa, u was trochę bardziej miedziana. Więc e, idea była taka, że ten sam zasyp, mniej więcej na ten sam poziom chmielone, dlatego że, e, że Equinox odniósł duży sukces. No, cytrusowy, przyjemny, mm. Owocowy bardziej.
I niestety w Centennialu ta goryczka jest nieco alkoholowa. Coś takiego było w Moli. To sprawia, że to piwo trochę lepiej smakuje, trochę zimniejsze niż cieplejsze. Natomiast jest, jest ok. Po tych już kilku próbowaniach, po tym wypiciu do kolacji jakichś próbek tam częściowo. Goryczka, nie wiem, czy tutaj jest siedemdziesiąt jeden I B U, no może i jest. Na pewno mniejsza niż w Moli. Nieco alkoholowe. No, spróbujmy teraz Mozaika. Zdecydowany charakter chmielu Mozaik. Jak ktoś chce poznać, jak pachnie chmiel Mozaik, to to jest dobry przykład. Bo na przykład Mozaik z yy, Birbanta, moim zdaniem tamtego charakteru Mozaika nie było tak mocno czuć. Tu jest bardzo wyraźna taka nuta nafty, e, białego wina, takiego mm, Rieslinga. Barwa taka sama. Barwa taka sama. Ładna piana. Ten, ten, ten aromat Mozaika intryguje, jest taki zaciekawiający, rzeczywiście pociągający w pewnym sensie. Tutaj mamy, mamy taką klasykę India Pale Ale, owoce. Owoce wymieszane, owoce takie tropikalne, trochę cytrusów, nic, konk- nic konkretnego. Natomiast tutaj jest bardzo charakterystyczne, cytrusowo, taki właśnie białe wino, ale nie takie jak Nelson Sauvin, chociaż pewne podobieństwa są, ale taki właśnie Riesling, taki aż w naftę wchodzący. Moim zdaniem Mozaik jest dużo lepszy w smaku. Nie ma tej piekącej e, alkoholowości. On sprawia takie zwiewne wrażenie. Jest sporo w smaku tego Mozaika, mimo że zasyp jest ten sam, czyli teoretycznie i goryczka podobno jest nachmielona na tę samą goryczkę. Więc teoretycznie w smaku powinny być identyczne, a jednak nie. Zdecydowanie takim bardziej wyrafinowanym, bardziej e, ciekawym, bardziej mm, Interesującym piwem jest Mozaik. Aczkolwiek, yy, no moją żonę na przykład drażnił ten, ten aromat yy, tego chmielu. No. Więc premiera tego piwa, tych piw, przepraszam, odbędzie się w Łodzi, w pubie z innej beczki, na ulicy Moniuszki, przy ulicy Moniuszki, w ramach Off Beer Festival. To będzie pierwszy dzień Off Beer Festival, czyli to jest siódmy, przepraszam, dzisiaj mamy czwarty, piąty, to jest szósty, szósty, um, szósty listopada, piątek, o godzinie dziewiętnastej w pubie z innej beczki e, odbędzie się premiera tych dwóch piw, czyli Mosaic I P A i Centennial I P A. E, będzie ekipa doktora Brew, będę ja z moją latającą kamerą, żeby zrobić relację. E, także przy okazji jest okazja, <laughs> żeby przybić piątkę, e, trzasnąć focie, sweet focie z Rąsi, e, czy tam po prostu e, e, pogadać i no i tyle, nie? Opowiedzieć o swoich wrażeniach. E, możecie być jak e, Jarek Kuźniar. No i proszę, no i kurczę, teraz karta odmówiła posłuszeństwa, mimo że jest jeszcze dwadzieścia trzy giga wolnego miejsca, to musiała, prawda, przerwać nagrywanie. No ale nic, e, może to był znak, żeby nie mówić tego, co powiedziałem, ale właśnie chcę to powiedzieć, że będziecie mogli e, po prostu stanąć tam, gdzie stało Zomon, znaczy tam, gdzie stał Kuźniar, jak ze mną selfie robił. E, znaczy ja robiłem z nim selfie. Także, e, także do zobaczenia w Łodzi. Gorąco zapraszam, e, będzie fajnie. E, do zobaczenia w, in, w pubie z innej beczki na premierze e, doktora Brew, e, Mosaic i Centennial I P A. Cześć. A, co tam cześć? Przecież to degustacja. Wasze zdrowie.